Tak więc cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj e, początek przygotowań pod pszenicę, uprawa talerzówką pod, e, po kukurydzy. E, jesteśmy tutaj, gdzie ostatnio w nocy, e, chyba w nocy na, kończyłem nagrywać vloga. Gdzie niegdzie, o, gdzie niegdzie kolby albo pospadane, albo poprzeciągane przez przystawkę. No ale niestety tutaj ta kukurydza była bardzo nierówna. Akurat na tej działce była najsłabsza chyba. W ogóle wzeszła tutaj miesiąc później niż reszta. Zobaczcie zresztą, jakie tu są jeszcze po niej zielone liście. Siewy były skończone tutaj wczoraj. E, siewy, koszenie było skończone tutaj wczoraj w nocy. I dziś już tak na bieżąco e, zaczynam wjeżdżać z uprawą. E, mamy dzisiaj sobotę, więc dzisiaj się to pouprawia, troszeczkę ta ziemia przeschnie, chociaż nie jest tam jakoś tutaj mocno mokro, bo jest tu w miarę lekka ziemia, ale trochę to poprzesycha. E, pójdzie bezorkowiec, mandam i będziemy siać tutaj pszenicę. Mam nadzieję, że, że coś z tego urośnie. Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, na tych, na tych działkach tutaj, na tej okolicy wyszło dziesięć i pół tony mokrej kukurydzy, no dwadzieścia osiem procent ponad wyszła średnia, także wilgotność dosyć spora, ale, ale plon jak na te e, możliwości tych działek to i tak rewelacja. Trochę martwię się o tą pszenicę, czy na tych działkach, tak jak tutaj jest e, pomiędzy tymi lasami, taki, taka bardzo lekka ziemia, czy ona tutaj urośnie. No ale tak jak już mówiłem, od kilku lat e, tak sobie już tam trzy sezony działki rozplanowywałem, żeby je łączyć, żeby w jedną stronę jechać opryskiwaczem z jednym opryskiem, z jedną uprawą, dlatego no niestety jest tutaj trzynaście i pół hektara, będzie jakieś trzy hektary żywego piachu, reszta w miarę jeszcze jako taka ziemia, więc nadzieja w tym, że, że też średnia wyjdzie jako taka. E, robimy tutaj bezorkowo, po kukurydzy wydaje mi się, że taki chyba e, dosyć, dosyć dobry pomysł. Już tam kilka sezonów, drugi, już w sumie trzeci sezon po kukurydzy jest bezorkowo. W tym roku była kukurydza po kukurydzy, tak samo tutaj na tych polach bezorkowo. O, jaka kolbka fajna leży. No nic. No i co? I działamy. Mandam ustawiony dosyć płytko, tak w sumie jak zwykle, na jakieś tam osiem, osiem centymetrów myślę. Po jednym klipsie wyciągnąłem. Nie ma też tutaj tej ziemi za mocno drapać. Pójdzie bezorkowiec, to wszystko zruszy. Najbardziej mi zależy, żeby te badyle ściąć jak najmocniej, czyli płytko, żeby ich nie, nie wyrywać mocno, nie rwać z ziemi i wyrywać z korzeniami, tylko po prostu, żeby je, je dobrze tutaj pociąć, po, pomieszać jak najpłycej, żeby potem ten bezorkowiec O, tutaj kolbka też leży, to ta była spadnięta gdzieś, może dziki ją ściągnęły wcześniej. No i co, działamy sobie, w miarę to wygląda. Nie jest może jakoś idealnie, ale wiadomo, po tej ziarnówce sporo tej masy tutaj jest. Ten pionier mocno powyrastał w górę, nawet te, nawet te słabsze rośliny były dosyć wysokie, więc... Więc co, no co, działamy. Po parę hektarów przed nami. O, jesteśmy teraz na działce naprzeciwko, tam już między drzewami te pole zrobiłem. Tutaj na tej działce jest taki mega przechył. O, jeszcze sobie podsunę ścieżkę bliżej granicy, bo skrajnego rządka mi nie wycina, chociaż tak, później bezorkowcem się to... O! Krzysio kombajnem się przytrzymał i górka się zrobiła z tych resztek z kolb. No i co? I niektórzy właśnie mówią, że te polskie talerzówki podskakują, skaczą po polu. Nie wiem, ja tą talerzówką zrobiłem kilka hektarów, robiłem i po rzepaku, i po zbożach, i uprawiałem na wiosnę pod kukurydzę. Jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żeby ona zaczęła mi skakać i tańczyć, a jest to pięciometrowa maszyna, więc też no dosyć, wydaje mi się, że dosyć spora. Nie wiem, ja się śmieję, może ja się nie znam, ale mówię, no, jak oglądałem gdzieś te filmiki, co się dzieje na, na TikToku, to się tak zastanawiałem, mówię, kurde, mówię, co ja kupiłem, mówię, jak u mnie będzie to samo, toż to będzie masakra. Potem na tym polu, kurde, pobojowisko, normalnie progi zwalniające. Ale tutaj jeździmy, o trzynaście teraz akurat, a miałem tempomat na piętnaście ustawiony. Ustawimy czternaście i pół. Ustawiony tempomat na czternaście i pół, może nie za, nie za głęboko. O kurwa, ale kamień. Może nie za głęboko idzie ta uprawa, no bo w sumie po co, jak za chwilę będzie tu bezorkowiec szedł na głęboko. No ale proszę, ładnie, patyki pocięte, wymieszane. Teraz bezorkowiec jak w to wejdzie, to będzie ładnie to głębiej, z głębszymi partiami mieszał. A tutaj na tej działce taki mega, e, mega zgórek. Tu z tej strony go tak nie czuć, ale, ale tam od drugiej strony, no to naprawdę jest tutaj co ciągnąć pod górkę. Dlatego zaraz zobaczymy, jak sobie Erka poradzi z mandamem. Yy, uprawiałem tutaj na wiosnę sześć M. I też jakoś tam powoli wciągał. Tutaj uprawa też nie szła zbyt głęboko. W ogóle nie wiem, ja jestem takim zwolennikiem, że talerzówka nie jest do, do uprawy głębokiej, tylko po prostu, no tak jak ja nie mam agregatu uprawowego jakiegoś takiego, żeby, żeby to doprawiać, no to żeby to na wiosnę sobie uprawić, jak, jak przed siewem na przykład, przed kukurydzą, albo tak jak teraz. No co, zruszyć tylko te resztki. Ło. Tutaj na końcu taka glinsko. Tutaj narożnik cały nawet nie był uprawiony i zasiany, bo woda stała na wiosnę.
Ło. No i tak się śmieję, że nie wiem, czy to i... ja nie umiem talerzówki ustawić i mi tak dobrze idzie, czy po prostu ten mandam tak sobie radzi. No, że nie podskakuje. Ale miałem przez pewien czas obawy, mówię, kurde, jeżeli takie, takie cyrki będą się działy na polu, toż to porażka, mówię. Nowy sprzęt za tyle pieniędzy, żeby takie, takie rzeczy się działy. No tutaj na polu nie zarówno, bo to miejscami trochę i dziki po, pobuchtowały. Teraz pod, pod resztkami tego nie widać, ale, ale różnie tu potrafi bywać na tych polach. Nieraz potrafi się talerzówka przypchać tutaj na, na ekranie bocznym, bo musiałem je poprzestawiać też, bo za mocno przerzucało i nie zostawiało takie mocne rowy pomiędzy przejazdami. Te miejscami nawet sporo wilgoci, bo widzę, że się nieźle ślady odbijają od ciągnika. O! Folguje trochę, dwanaście i pół kilometra na godzinę, ale to nie ma co się dziwić. No mówię, to nie wiem, czy kamera to odda, ale jest. Jest dosyć spory z górek. Jak e, M-ką rozwoziłem tutaj wapno, to dosyć, dosyć też szybko jeździłem, bo tam dwanaście czternaście chyba na godzinę. To pod tą górkę z Gentilem, z załadunkiem ciężko było się wbić. To ładnie to wygląda, podoba mi się. Płyciutko zmieszane, wszystko zerwane. Nigdzie patyki za mocno nie stoją. Gdzieniegdzie gdzieś tam pojedyncze, jak talerz nie trafi w rządek idealnie, to to gdzieniegdzie, ale to sporadycznie, o tak jak tutaj jeden rządek trochę przez kilka metrów jest. Ale generalnie fajnie robotę robi. Te liście, fa o, fajnie zmieszane właśnie, pochwaliłem, że się, że się dobrze robi, się zapchało, jak się zagapiłem do przodu. Ajajajajaj, dobra, damy do tyłu, bo pewnie to nic z tego nie będzie. Gdzieś kurde tych patyków się napcha, a nieraz też jakiś kamień większy po prostu. Jak trafi, to, to potrafi się to przy, przyblokować, ale to o. Talerzyła przecięła i śladu nie ma. Najgorzej jak się człowiek zagapi, to, to potrafi to naciągnąć to dosyć mocno. O, pojedziemy sobie tym przejazdem i zostaną nam już dwa. Tędy będzie lżej jechać ze zgórka, bo mówię, no, to pole nie jest zbyt szerokie, ale od tej, od tej strony, no, dużo mocniejszy jest ten skos. No i co, i mniej więcej tak to wygląda, no.
Teraz trzeba będzie tu rozrzucić jakieś nawozy, trochę N P K. Myślę, że tam jakieś dwieście kilogramów, bo pola nie za mocne, a jednak pod tą pszenicę trochę trzeba tych składników, więc jakieś dwieście N P K i mandam pójdzie bezorkowiec. I będzie można siać. O, tu ze z górki to od razu spalanie spada. O, trzy i sześć litra na hektar. <laughs> A jak się odwrócę, będzie kurna dwadzieścia. O, tutaj też kombajnem było stanięte. Op, opa. Siup. Tylko podskoczyło wszystko fajnie. Tu na tej działce była najładniejsza kukurydza, bo ta ziemia w miarę zwięzła, ale ładnie się doprawiła na wiosnę i udało się, że tutaj były wschody w miarę, w miarę normalne, więc latamy sobie na nawigacji, więc można sobie jeździć co któryś przejazd ewentualnie. No i co? I fajnie to wygląda. Pola też ubywa, bo pięciometrowa maszyna to wiadomo, że to sama jej szerokość już robi robotę. U, pięćdziesiąt litrów na godzinę. <laughs> Jest, jest przepał. Ale więcej jak osiem litrów na hektar nie pokazuje nawet przy takim obciążeniu, więc aż sobie doładowanie włącza. Dodatkowo, jak mu mocy brakuje. Zostało mi tu jeszcze kilka działek, więc dzisiaj walka do późnego wieczoru, ale w miarę fajnie ubywa tym pola. Nie wziąłem drona ze sobą, bo tak to bym coś trochę może ponagrywał jeszcze. Ale zobaczę, może została mi tam jedna działka, niecałe cztery hektary bliżej domu, może ją zostawię. Zobaczę, o której mi się uda tutaj skończyć, to może w poniedziałek jeszcze polatamy coś. Nie no, fajnie to idzie i nic nie podskakuje, nie wiem. No, dla mnie to jest... O, a czemu się zatrzymał?
Pasowałoby tu poprzeczniak może zrobić, ale będę wracał, to go później zrobię. Z tamtej strony sąsiedzi się obsieli, więc tutaj u drugiego sąsiada rżysko jest, więc będzie gdzie w miarę wyjechać. Chociaż generalnie staram się tam nie wyjeżdżać do ludzi na pola, żeby potem nie było jakichś niepotrzebnych nerwów. O, i elegancko. Ostatni przejazd. Strasznie nierówno na polu jest. Mówię, tutaj miejscami dziki gdzieniegdzie się pojawiły. Ta zwięzła ziemia, niby tu bezorkowo talerzówką doprawiane, ale nie jest tak idealnie, żeby było jak na stole. Chociaż jak z przyczepami się jeździło, było jakoś tak trochę jakby lepiej. Też tych resztek gdzieniegdzie po kombajnie trochę jest więcej. Jak się gdzieś tam Krzysio zatrzymał. Ale też prędkość dosyć spora, czternaście i pół na godzinę, to, to nie przelewki. Więc co, to tyle na dzisiaj. Ło, jeszcze dojedziemy do końca pola. To nie dość, że jest ze z górki, to jeszcze jest przechył dosyć mocny na bok. Tutaj lepiej z przyczepami na dół nie zjeżdżać, bo potem może być problem z wyjechaniem. Jeszcze jakby przed mokry rok, a na tej działce potrafi być mokro, to ciężko może być się wdrapać pod górkę. Więc co, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.